No, sposoby spędzania wolnego czasu z rodziną to oczywiście u nas jest przede wszystkim sport. Tak jak teraz mamy zimę, no to wiadomo, snowboard, snowboard, snowboard. Moje dziewczyny wszystkie jeżdżą na snowboardzie. Najmłodsza jeszcze nie, ale już stawia pierwsze kroki. No także w wolnym czasie po prostu kiedy tylko możemy, to sport. No a wiadomo, że jak sport, to czasem też trzeba by coś zjeść, żeby mieć energię. Dlatego polecam ogólnie gorące, gorące, zimne, w ogóle przekąski mięsne. Najchętniej zagryzamy je jakimś warzywkiem, owocem, do tego bułeczka i po prostu na stoku wtedy mamy pełen wypas. Jesteśmy najedzeni, mamy energię, no i po prostu wtedy super się bawimy na śniegu.
A lubisz uprawiać jakieś sporty może?
Tak, tańczę w balecie i w akrobatyce.
Tańczysz? Ja też tańczę, widzisz? Super!